Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy odcinek z serii P M F. E, tak samo teraz ta seria wraca do siedemnastki, dlatego mm, co będziemy ukrywać w bawełnę. E, tu jest mój Fiacik sto dwadzieścia, nie wiem czy to sto dwadzieścia pięć P chyba. I to, nie wiem co tam pisze, jaki to jest Fiat. Zaraz wam powiem, ale to jest tak Fiacik na pewno z tamtej serii. Przefarbowałem go tylko na czarny, bo mi się bardziej podobał czarny kolor niż jakiś inny, ten niebieski co tam był. Mm, fajnie wygląda teraz, taki po remoncie. Od razu na starcie zostawcie hashtag y, Fiat, a przypnę wam serduszko. Mm. Yy, zostawcie od razu łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby was nic nie ominęło. Yy, wpadnijcie na moje social media, bo tam będę wam dawał opsy i takie, i, i takie inne, czyli I T P w skrócie. A my co? No chyba będziemy wsiadać do mojego. Kurde, tu trzeba drzwi zamknąć. O, zapalić. Bo to tu mamy kierunkowskaz, czekajcie, nic nie jedzie. Z tamtej strony nic. Dobra, jedzie tu tylko jakieś autko. A to tamtym autkiem się nie będziemy martwić, bo to nie no nie. A poza tym nie jedzie po tamtym pasie. Dobra. Jak widzicie, autko rozpędza się w, nie wiem w ile. No, takie trzydzieści sekund do sześćdziesiątki się rozpędziło, no to trochę mocy ma jednak to autko, no jest zabytkowe. I to jest, czekajcie, jaki to jest Fiat, bo ja to tam nie widzę. sto dwadzieścia pięć P, dobra. Czyli, przepraszam, zostawcie hashtag sto, Fiat sto dwadzieścia pięć P, przypnę wam serduszko. A my co, ja was witam na moim gospodarstwie, na tej w farmingu siedemnaście, na tej serii. Zrobimy małą prezentację. No to pierwszy odcinek na razie tak. Fiata już znacie. Tu jest Romet Wigry. Taki elegancki Romet. No tylko nie do tego wsiadłem, do Rometa. O, elegancki Romet Wigry. Tu mam taczkę. Tu mam kosę spalinową. No i tu więcej ja mam nic. Tutaj mam tak, pług Unia Grudziądz piątka z takimi fajnymi jeszcze nowymi skibami. Jak kupowałem, to No, handlarz aż płakał, jak sprzedawał. To mam dwójkę do... Nie wiem w ogóle po co mi ta dwójka, ale mam jeszcze taką dwójkę i myślę, żeby kupić sobie tutaj taką trzydziestkę do takich nawozów jeszcze. Będzie to na razie fajny pomysł. Na pewno trójka też, do, te są te półki piątki do trójki, do takiej bardziej trzydziestki, do sześćdziesiątki, a to do trzydziestki na takie małe ogródki planuję sobie kupić tak do nawozów, do paszowozu i tak dalej. Tutaj tak. Tu powinna stać jeszcze na sześćdziesiątkę, ale tam kolega pojechał ją mi skosi tam łąkę, dlatego jej nie ma teraz, ale na następnym odcinku już powinna być ta sześćdziesiątka czerwona. Zobaczycie jako, bo jeszcze jej nie widzieliście. Tu mam żółtą sześćdziesiątkę, ma konsolę do tura i kabinę Sokółkę. I koguta jest fajna. Mogę, o, mogę mu bolec nawet wsadzić, o, bo mam. Tu mogę mu belkę dać, ale nie, potrzebuję na tej belki. Tak, będzie używany do żniw, spokojnie, na następnym odcinku będą żniwa chyba już, także o tym się nie martwcie. Jeszcze może jakieś live'ika wam zapalę, jak mówiłem. Tu mamy dwukółeczkę. Tutaj jest wózek i header do Bizona Z zero pięćdziesiąt sześć. No, bizon kapitalny wam powiem, dlatego tutaj nie ma nic do ukrywania. Hmm. Lecimy może odtąd. A jeszcze mam tam w jednym garażu mam walizkę do napraw takich i tego. I takie narzędzia typowo ogrodnicze i takie i tak dalej. Nie? Tu mam karcher do mycia pojazdów i maszyn. Tu mam tura do tej sześćdziesiątki. To jest od Zetora, ale pasuje. Dalej, przejdźmy. Mamy tutaj polski kultywator, agregat, jak to tam to wiem, z wałem już od razu, także będzie, ziemia będzie uprawiana konkretnie. Tu mamy brony, ale te brony są przesztosem, bo są, bo mają ruszane te, te mm, brony, czy tam zęby na tej, no, no nie wiem jak te brony się całe ruszają, a to i są tutaj one na łańcuszku, ja je odnowiłem i fajnie to wygląda. Tu mamy talerzówkę, no niestety lakier na niej nie zachwyca, ale służy, talerze ma nowe. Ro-, jeden sezon temu, jak handlarz mu je zakładał, do tego mogą być. E, tutaj mamy rozrzutnik czarna białostocka, dobrze mówię, ale ona jest przekozak. O, pyk. Tu ma kapitalne łańcuchy.
Mm, mogę sobie siatkę w niej zdjąć, mogę, tu mam schowek na wałek W O M i na takie inne rzeczy, mogę tam nawet chyba wódkę schować. Kurde, jeszcze mi wywaliło jakieś. Te, to wnerwiające jest trochę. Uwierzcie mi, że to wkurzające jest trochę, ale da się przeżyć. Tutaj mam otwieraną klapę. O, tu są jeszcze takie łańcuchy i światło ma. No jest pneumatyką od razu, jakby ktoś się pytał. Czekajcie, jak to zamknąć teraz. Jak to zamknąć? Poczekajcie, bo ja nie wiem, jak to zamknąć. Mm. Dobra, ja zamknę to poza odcinkiem, ale coś się zepsuło chyba. No bo ja źle klikam. Bo tu nic nie chce się wcisnąć, widzę. Ale chciałbym wam czekać, bo tu jeszcze ma coś chyba na full skrypcie, mi się wydaje. Tam coś z tyłu, dobra, mniejsza. Tu jest pomot Mepozet. Myślę, chciałem powiedzieć pomot hojny, ale to jest Mepozet. To gnojóweczki, żeby tam od bydeł, od krów wywieźć, bo to są takie mleczne i gnojówkę produkują, tak że no można, je, można im nic zarzucić, bo to będą raczej krowy takie, bo jeszcze ich nie mam, bo jeszcze nie mam wszystkiego, żeby je nakarmić, dlatego ich nie chcę jeszcze zakupywać. Tu mam yy, słoneczko, yy, stan, no, można powiedzieć tak, może być, ma wszystko, także jest gpie fajna, zajebista. Paszowóz już kupiony dawno z komputerem, żeby można mieszać sobie paszę dla tych krów, ale jeszcze nie mam. Przyczepa tam, żeby się jakoś trawkę dla nich szybciej ogarnąć, ale to chyba mniejsza z tego. Tu mamy naszą polską Sipma, Sipmę. Mm, to jest akurat Sipma Classic P S tysiąc dwieście dwadzieścia jeden. No taka fajna sześćdziesiątka, z nią sobie poradzi. Tu mamy dwie przyczepy z takimi nadstawkami i tutaj dwie bez. To są autosanki, jakby się ktoś pytał. Dlatego Tu mamy koń, osprzęt do tura, widły, paleciak, yy, chwytak do yy, belek i łyżka. Tutaj mamy tak, yy, to jest kruk, nie wiem, jak, co to jest tak szczerze, bo ja tu nie znam się na tym. Poczekajcie, ile sklep mi zadziała, teraz zadziała. Yy, to jest w tym, w taśmociągach, tak, to jest taśmociągach i to jest Krukowiak Z czterysta trzydzieści siedem. Oj, kamera mi tak. Tutaj mamy Akpil Bulwa, jak się to nazywa. Kopaczka do ziemniaków, a Bulwa, nawet pisze Bulwa dwa. Fajna taka kopaczka. Mm, będzie się, będzie czym ziemniaki chociaż kopać. A tym zaś będziemy zbierać. Na przyczepę oczywiście. Będzie szybciej i nie będzie mi to zajmowało motoronii. E, kosiarki rotacyjnej nie mam, no bo jak mówiłem wcześniej, sześćdziesiątki też nie było. Dlatego, bo kolega już pojechał mi kosić trawę. Zaś ja sobie pojadę przetrząsnąć o tym. Teraz obecnie jak dzwonił, to mi mówił, że kosi już drugą łąkę, dlatego jeszcze jedna mu zostaje, ale taka ta ostatnia to już taka mała. Tutaj jest oczywiście owijarka, bo trzeba też owinąć te belki w coś, nie? Bo jednak kiszonkę zanim my zrobimy, to będą jeszcze żniwa i tak dalej, no to wiecie jak to jest, nie? No. Tutaj w tych garażach nic nie mam, bo akurat tu to nie wiem, co tu miałbym schować, ale przejdźmy tu. A, tu jest od razu, przejdźmy tutaj, tu jest tu do rzepaku, do Bizona Z zero pięćdziesiąt sześć i rekorda też pasuje, więc jakby ktoś chciał, to sobie może zakupić. Taki elegancki stół. Tu napędzany, o. Tam trzeba tylko ten, nie, to kopyto tam, nie, jak to nazwać, no to co, to kopyto takie tam przykręconego, trzeba to zdjąć i to założyć i tyle. Będzie chodziło. Wiecie, ja bym miał oceniać, to jakby rozdzielacze ładnie zdjąć, a tym, z tym się lepiej kosi w sumie można powiedzieć. No ale to... E, siewnik e, polski. Jakiś to jest chyba Unia Polonez, tak dobrze mówię? Nie wiem, czy ja dobrze to powiedziałem teraz. Tu mamy kopaczkę Akpil. A tu mamy opryskiwacz biarcki, niebieską wersję. O, tutaj mamy tam rozsiewacz Lau, Rauch. Dobrze to mówię, Rauch. I tu mamy dwukółeczkę. Tam jeszcze jest jedna dwukółka, co pokazała tam, gdzie ten żółty ciąg, ta żółta sześćdziesiątka. Tu mamy bizona. Nie pytajcie się, czemu nie ma osłony grzebienia, po prostu są zdjęte i gdzieś tam schowane, po prostu, bo mi jest wygodniej po prostu w żniwa tak kosić.
Tu jest jeszcze przyczep ko-, do kostek. No taka polska yy, prasa Sipma Z dwieście siedemdziesiąt dziewięć przez jeden. Będę robił kostki niektórym, bo jeszcze niektórzy chcą, a ja może sobie zrobię, jeszcze będę robił kostki, to tylko mam. No i w sumie to byłoby chyba tutaj z tyle z tego. Mm. I tamten komunikat, co mi wyskoczył, to nie, że ja mam jakiegoś kraka czy coś, bo to nawet jak masz kraka, to na nic nie powinno być. Po prostu kiedyś Farming siedemnaście coś zrąbali i takie błędy wyskakują, ale ja nie będę w to się mieszał. Po prostu, bo to i tak będzie wyskakiwać, nieważne czy ja będę to nawet zaktualizował, to i tak wyskoczy. Bo nawet to takie trochę wkurwiające, można powiedzieć, jest. Tutaj mam karnister, jeszcze mam z tym i olej Castrol. Tu mój piesek jest, jakby ktoś się pytał. No i w sumie to tyle. Ej, jeszcze mam ogródek. O. No i obok mam tu jeszcze pola. O, widzicie, że zboże rośnie. Jeszcze dwie fazy i będzie jeszcze jedna faza i będzie gotowa do zbioru, także to było na tyle. Zostawcie hashtag Fiat sto dwadzieścia pięć P, a ja wam przypnę serduszko. Wpadnijcie na moje social media i jak to było? Także kurwa myśl naura.